Witam Państwa w nowym roku 2012, w nowym moim felietonie politycznym, w którym chciałbym się spotykać z Państwem i dzielić się problemami związanymi z sytuacją polityczną, gospodarczą naszego kraju, jak również sytuacją naszego regionu ziemi świętokrzyskiej. W Sejmie szóstej kadencji jestem posłem wybranym po raz powtórny. Tak jak w poprzedniej kadencji pragnę pracować w dwóch komisjach: Komisji Obrony Narodowej i Komisji Kultury Fizycznej. Chciałbym zaprosić Państwa do współpracy poprzez skorzystanie z usług mojego biura poselskiego, którego podstawowa siedziba jest w Skarżysku-Kamiennej na ulicy Sikorskiego 20. Biuro czynne jest codziennie od godziny 10 do 16, gdzie można zgłosić swój problem, gdzie można umówić się na rozmowę ze mną, czy ewentualnie z prawnikiem. Szósta kadencja Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dla Prawa i Sprawiedliwości, którego klub reprezentuje w Sejmie, rozpoczęła się niezbyt fortunnie, ponieważ z klubu naszego odeszło kilkunastu posłów i założyło swój klub Solidarną Polskę. W jakiś sposób spowodowało to spowolnienie działań naszego klubu jako największej partii opozycyjnej. Niemniej jednak oczyściliśmy się z osób, które nie było z nami po drodze i w następnych miesiącach, w następnych latach będziemy skutecznie przeciwstawiać się koalicji Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Ustawą refundacyjną, jaką nam zaproponowała koalicja jeszcze w poprzednim Sejmie PO i PSL. Zmiany te, uchwalone w czerwcu ubiegłego roku, zostały przez tą koalicję rządzącą i przewodnictwem nowego ministra Bartosza Arłukowicza całkowicie zaniechane. Ustawa ta zobowiązywała teraz lekarzy do sprawdzania, czy pacjent jest ubezpieczony. A ponadto nakazywała jeszcze lekarzom sprawdzać w ustawie, w spisie i w rozporządzeniu z tą ustawą związanym, jaki poziom refundacji dany lek posiada. Nie może być takiej sytuacji, że w procesie tworzenia prawa Kiedy rząd zapomina, co należy do ich obowiązków, zapomina zająć się problemem, wprowadza, mimo że był półroczny okres vacatio legis dla tej ustawy, w nerwowy sposób ustawę, wprowadza pacjentów, którzy są chorzy na cukrzycę, którzy są chorzy na astmę czy choroby kardiologiczne w stan nerwowy, czy będą mogli zdobyć tanie i szybko, skutecznie leki. Nie może być takiej sytuacji, w związku z tym postulujemy odwołanie pana Bartosza Arłukowicza z zajmowanego stanowiska. Istotnym i ważkim dla mieszkańców województwa świętokrzyskiego problemem jest też realizacja inwestycji na drogach krajowych na terenie województwa świętokrzyskiego. Na spotkaniu, które odbyło się na początku grudnia w Generalnej Dyrekcji Oddział Kielce, przedstawiono plan budowy dróg krajowych na lata 2011-2015. I tu posłowie, którzy ziemi świętokrzyskiej, którzy byli na tym spotkaniu, zostali niemile zaskoczeni informacją, że ilość środków przeznaczona na budowę nowych dróg w województwie świętokrzyskim spadła do kwoty 2,5 miliarda złotych, to jest kilkakrotnie kwotą niższą niż w latach ubiegłych. Odcinek drogi numer 7, szczególnie interesujący mieszkańców Skarżyska-Kamiennej od granicy z województwem mazowieckim do węzła Skarżysko, a później jej przebieg od Skarżyska poprzez obwodnicę Kielc, Jędrzejów i dalej, znalazł się w załączniku numer 2, który mówi, że inwestycja ta może być rozpoczęta przed rokiem 2013. No więc słowo może stawia tu tą inwestycję pod znakiem zapytania.